Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Skyrim. Jesteśmy w Kaltwasen, tam gdzie... O, i proszę, kończyliśmy odcinek w Kaltwasen i są wampiry, czy potencjalnie ktoś może zginąć z postaci niezależnych. Tego chcemy bardzo uniknąć. Podlecz się. Tak delikatniej, no leczenie choroby też sobie weźmy skubi chrupkę. Początek odcinka zaczynamy od walki. Oj, oj, oj. Byliśmy z krzykiem, no niedobrze, niedobrze. Aj. Zdążyliśmy. Ja jestem przekonany, że ona nas zamorduje, tak czy chcecie. Oficjalnie witam was w kolejnym odcinku Skyrim z bardzo dynamicznym początkiem, jak sami widzieliście, no wampiry postanowiły, że nas będą atakować i że zawalczą z nami. A co my bardzo chętnie zaakceptowaliśmy ich wyzwanie, a mamy chyba wampiryzm. Tak. Więc trzeba jeszcze jedną miksturkę uleczenia choroby zażyć. Słuchajcie, zrobiłem sobie taki trochę backtracking, to znaczy między odcinkami wyeksplorowałem dwie lokacje, mianowicie kryjówkę przodków wyczyściłem do końca z lutu, a teraz kryptę Dimhollow. W krypcie Dimhollow na dwa pomieszczenia przed, nie, na jedno pomieszczenie przed ścianą z krzykiem możecie znaleźć we wnęce ukryty taki oto przysmak, mianowicie jest to księga czarów leczenia nekromatyczne i to jest jedyna księga tego czaru w całej grze, którą możecie zdobyć, więc nauczymy się tego zaklęcia. I teraz słuchajcie, plan na ten odcinek jest taki, że tutaj się jeszcze trochę pokręcimy, ale to później, bo dalej szukamy właściwego kamienia przeznaczenia. Natomiast tutaj jeszcze, słuchajcie, no pamiętajcie, że mamy jaskinię Kronwangr, jednak nie do końca zbadaną, bo tam trafiliśmy na jakieś wesołe zgromadzenie, które sobie teraz unikcestwimy sobie taka właśnie, wiecie, też skupi chrupka, można tak powiedzieć, w postaci później możliwości powrotu tutaj i wyzbierania lutu, czego jeszcze nie zrobiłem, zrobię to jakoś po serii nagrań, które dzisiaj dla was zrobię. Nagram dla was dzisiaj około 4 odcinków, które będę wrzucać na tubę, więc liczę, że jednak postanowicie, że chcecie być na bieżąco. Ale póki co się zakradnijmy, bo słychać jakieś szepty dość wyraźnie.
No. Słuchajcie, to wygląda dziwnie znajomo, wiecie? Podobna struktura jest w jednym z lirycznych questów. Jednak nie będę wam mówić, o który dokładnie chodzi. O!
Nie przeszkadza mi ciemność, ale już dość czasu spędziłam w jaskiniach.
Okej. Płytka naciskowa tutaj. Czyli trochę nas to poszarpało. Ale okej. Co my tu mamy, że coś ustalimy. Wampirzy sługa. A tutaj młody wampir. Sprawdź, to nie jest lokacja powiązana z tym DLC. Jasne, przeciwnicy są typowo pod DLC Dawnguard, które właśnie przechodzimy. I jednak zapiszmy tutaj sobie. Bo jednak można było dostać w łeb w miarę okrutnie na samym początku. Papa.
Jest tam kto?
Ups. Ach, ona jest na lewo trochę.
A ty tu skąd?
O kurde. Okej, no. Słuchajcie, nie, to jest rekord. Kurde. Na cztery wampiry, znaczy walczyliśmy, trzy zaraziły nas wampiryzmem. Ja pierdzielę, no. Powiem wam, że takiego stanu rzeczy bym się nie spodziewał. Słuchajcie, chyba tutaj już wszystko wyczyściliśmy. Ja sobie tutaj, jak mówiłem, wrócę pomiędzy odcinkami i jednak to sobie wyzbieram, bo tutaj może być dość sporo dobroci. A przyda się wszystko w walce z wampirami i też nie tylko z nimi, jak również wiecie, w przyszłości no będziemy mieć inne wyzwania na głowie, takie jak chociażby zgładzenie no, przeciwności losu. Okej, tą jaskinię zrobiliśmy bardzo szybko. To powiem tak, spodziewałem się, że tam zajmie trochę dłużej, ale też nastawiałem się, że to nie musi być duża lokacja, że tam być może będzie coś rozmiarowo właśnie w ten sposób zrobione. Ale zresztą to będzie więcej przeciwników. Okej. Słuchajcie, idziemy do tego obozu grobowatych na pograniczu. Bo to powinno być najbliżej do miejsca, które mnie bardzo mocno interesuje. To jest chyba najlepszym kamieniem przeznaczenia w grze. Według mnie.
Oczywiście tyle, ile
Gromowładny chce się z nimi spotkać.
osób, tyle opinii, a opinia ma do siebie to, że jest jak dupka. A to oznacza, że każdy ma swoją.
Dość, króliku.
Jest to w porządku.
Idź powiedzieć o tym dowódcy. Na pewno rozwieje twoje.
Ok, tędy się nie przeciśniemy.
Nie mogę się doczekać zabicia kolejnego cesarskiego.
No, tutaj widać, że kwatermistrzowa gromowładnych bardzo nie lubi naszych cesarskich. Tak samo jak cesarscy nie lubią naszych gromowładnych, no jakby nie było. Nie będę wam mówić, z którą stroną będę sympatyzować podczas wojny domowej. Się tego wszystkiego dowiecie, oglądając aktywnie serię. Natomiast tutaj póki trzyma do siebie też jest właśnie taka pagórkowata lokacja, jak już zauważyliście. To jest jakaś jaskinia. A stoi kłamcy jeszcze robić nie zamierzam. Po prostu nie pamiętam, czy tam nie ma czegoś związanego z fabułą. Mam tutaj korund, to jak najbardziej sobie go wydobędziemy. Jest to bardzo dobry pomysł. I to słuchajcie, w krypcie Dim Hollow udało mi się trafić na kuferek na poziomie mistrzowskim.
Tu jest za jasno. Nie wiem, jak ty to znosisz.
Udało mi się go otworzyć, w trakcie czego nasze umiejętności otwierania zamków podrosły troszeczkę i obecnie no to było takie +2. Ja teraz chcę się skupić na tym, żeby rozwinąć sobie ładnie do 30 łucznictwo, po to, żeby kupić sokoli wzrok. Jest to, co się bardzo przyda w snajpieniu przeciwników na daleko. A jeszcze też będziemy zbierać na umiejętność, która pozwala nieco spowolnić upływ czasu. Więc jak najbardziej sobie ułatwimy grę naszą postacią, naszym buildem. A tutaj jednak nie zamierzam długo tego kamienia przeznaczenia szukać. A tu już ewidentnie za daleko pobiegliśmy. To jest gdzieś bardziej, wiecie, raczej w tej części ten kamień przeznaczenia się znajduje. Bym musiał sobie szybko spojrzeć podgląd. Jednak tego nie chcę robić na nagraniu, bo to jednak też świadczy o mnie raczej niedobrze. Skoro twórca no nie w stanie dojść na własną rękę, gdzie co jest, no to raczej do osób dociekliwych nie należy i też pewnie korzysta z ułatwień, gdy sobie planuje content. Ej, czy to jest żywy smok? Słuchajcie, Stawaśkę trzeba zmówić, tak i Ej, Jezu, to jest taki szczyt, który wyglądał z mojej perspektywy jak smok. Myślę, że on tutaj ma, bo po prostu jest to śpiący smok. <laughs> Ale słuchajcie, nie było pytania w tym układzie. Ale okej, no. To jest też w pobliżu smoczy szczyt, którego wolałbym uniknąć jednak. O, a co to za ruda? Srebro? Jak najbardziej. Ogólnie polecam wam bardzo wydobywanie rud srebra oraz złota. Z tego względu, że one jednak później mogą być użyte na... Jeżeli dobrze mówię, oczywiście poprawcie mnie, bo też no nie robiłem jednak bardzo dawno kowalstwa. To może być użyte później na pewno na wyroby jubilerskie, czyli naszyjniki, nie naszyjniki. Wiecie, być może że jakichś ulepszeń broni. O, proszę, mamy. Gdzie na SC? Musimy jednak trochę na południe pójść, żeby zdobyć interesujący nas kamień przeznaczenia. Tak no, droga może być trochę bardziej wyboista niż do innych lokacji, dlatego być może tutaj na to cały odcinek pójdzie. Mam nadzieję, że nie. Znaczy, jesteśmy chyba około 10 minuty, tak patrząc na oko. Zapomniałem sobie zanotować godzinę rozpoczęcia nagrania. Też jednak chcę konsekwentnie trzymać się tego, że odcinki będą w przedziale 28-33 minuty. Jest to przykład dla Was długość optymalna, ponieważ... A i to jest tam. Chyba. Ponieważ po prostu no, nie przesadzę z ilością dobroci w jednym odcinku, a też was taki odcinek no jednak nie zmęczy.
Kiedy w końcu zakosztujemy akcji? O rany, przestań tak stękać.
No, nasi żołnierze chyba są trochę niecierpliwi.
Co o tym wszystkim myślisz? Wiem, że tak mówią wszyscy. Aby podróżować po świecie.
Także tak to jednak wiecie, no to seria jeszcze będzie no trochę długa. Choćby ze względu na to, że robimy jeszcze wątek wojny domowej, Mrocznego Bractwa, Gildii Złodziei, Akademii Magów, jeszcze Akademii Bardów, której nie widzieliśmy w tej serii, ale istnieje takie coś. Plus DLC obecne z wampirami i DLC Dragonborn z rolą, z Wirakiem w roli głównej, tak? Powiedziałem pierwszoplanową taką rolą główną, która właśnie idzie do tego oto smoczego dziecięcia.
Skąd wiemy, że to jest smocze dziecię? Ponieważ jego kultyści, którzy nas atakowali, powiedzieli wprost, że Miraak jest jedynym smoczym dziecięciem. Także osoby uważniejsze mogły to wychwycić i zapamiętać. A nam się udało szybko dotrzeć do kamienia kochanka. Zobaczcie, wszystkie umiejętności rosną szybciej o 15%. To nie jest chyba wspomniane wprost, jednak jest to coś, co nam się bardzo, bardzo mocno przyda. Ok, też sobie tutaj to srebro możemy przetopić na sztabkę, która się przyda do tego zadania, jeden lekarstwo. Kwiaty dzwonecznika kostuchy możemy zdobyć w okolicach Samotni i Mortal. Najlepiej go Ustengravu na bagnach. Ja sobie jeden zebrałem właśnie w krypcie Dim Hollow i zostałem go znalezienie Odbinu bez skazy w tym momencie. Ja tutaj bym bardzo chciał przejść do tego zadania na samym początku. Tak, no, dać mu jednak najwyższy priorytet, ponieważ możemy tam zdobyć dość ważny element naszego buildu. I dopiero z tym elementem buildu chciałbym iść dalej na wątek główny. Ok, która godzina? 6:50 rano. Wampiry nie powinny zaatakować jednak. Ok, szybka podróż, żeby tutaj trochę czasu zaoszczędzić. Jak najbardziej zajmiemy się tym zadaniem prorok. A tutaj po co weszliśmy? Musicie się zastanawiać, po to, żeby skorzystać z kapliczki Kynareth. Ponieważ nie mamy mikstury uleczenia choroby, alternatywnym sposobem na jej zdjęcie jest odwiedzenie kapliczki bóstwa. Kynareth zbliża się do bóstwa, więc w przeciągu 72 godzin możemy bez konsekwencji sobie zdjąć tą chorobę.
Udało ci się już odebrać zgubę pokrzyw tym wrednym wiewiórkom?
Jeżeli się nie wyrobimy, to wtedy problemem będzie to, że wampiryzm się w nas zakorzeni i będziemy musieli alternatywnie zdejmować sobie ten negatywny w tym momencie dla nas stan. Zobacz, tutaj nic nie mamy. Wszystko jest tak, jak być powinno. O, tutaj wspomnieli jednak, że jest to bonus 15% do szybkości rozwoju umiejętności. Okej. Dobra, prorok. Trochę to zadanie ciągniemy. Jak, nie wiem, nauczycielka ucznia przy tablicy, która nic nie umie, jednak walczy ta babeczka, żeby uczeń nie dostał pały, tylko coś wyżej.
Ale no słuchajcie, no trzeba tutaj jednak to zadanie zrobić dobrze, bo to, co będziemy musieli za chwileczkę wykonać, no zobaczycie sami, że to jednak będzie wymagało dłuższego przygotowania. I że to, co tutaj robię, jednak takie przygotowania, jednak ma to sens.
A, witaj.
No, witam cię w twierdzy świtu, Taksionie.
A, mój anioł stróż, dobrze znów cię widzieć.
Oj, bo się zarumienię. Czy dobrze cię traktują?
To nie do końca gościnność, do jakiej jestem przyzwyczajony, ale ten twój Isran dobrze dba o moje potrzeby. No i muszę powiedzieć, że ta forteca jest wspaniała. Mam kilku kolegów, którzy chętnie zbadaliby to miejsce dokładniej.
No dobra, Taxion, słuchaj, coś za coś. Ja cię uratowałem, czytaj zwój. Proszę bardzo, lecimy.
O, jak najbardziej. Zobaczmy, jakie sekrety zdradzi zwój. Teraz, gdyby wszyscy mogli być cicho, muszę się skoncentrować. Mam przed oczami wizję. Obraz wielkiego łuku. Znam tę broń. To łuk Auriela. Teraz jakiś głos szepcze. Pośród dzieci nocy powstanie straszliwy władca. W erze sporów, gdy smoki powrócą do królestwa ludzi, ciemność zmiesza się ze światłem, a noc i dzień staną się jednością. Głos cichnie, a słowa zaczynają brzmieć coraz bardziej niewyraźnie, ale zaraz jest coś jeszcze. Sekret mocy łuku jest opisany gdzie indziej. Myślę, że w innych zwojach są jeszcze informacje o proroctwie.
Okej, no to może być ciekawie.
Tak, widzę je. Jeden z nich zawiera starożytne tajemnice smoków, a drugi mówi o mocy starożytnej krwi. Moja wizja ciemnieje i nie widzę już nic.
Na pewno już nic nie widzisz?
Aby poznać całe proroctwo, musimy zdobyć dwa pozostałe zwoje. Muszę odpocząć. Czytanie mnie zmęczyło.
Odpocznij, odpocznij.
Chodź, staruszku. Potrzebujesz odpoczynku.
Nawet się zgodził, widzisz? Dobra robota. Serano.
Masz chwilę, by porozmawiać?
O, niestety mam. Co jest?
Masz chwilę, by porozmawiać?
Co cię męczy?
Kapłan ćmy, Dexion. Mówił, że potrzebujemy dwóch pozostałych prastarych zwojów. Chyba wiem, gdzie należy zacząć ich szukać.
No to dlaczego tym się nie podzieliłaś?
Połowa ludzi z twojej małej drużyny prędzej by mnie zabiła, niż ze mną porozmawiała. To nie zachęca do otwierania się przed innymi. Nawet mój ojciec zgotował mi cieplejsze powitanie, a to już coś znaczy.
Masz rację. Dobra, powiedz mi, czy mu choć trochę ufasz?
To nie jest kwestia zaufania. On ma obsesję na punkcie tego proroctwa.
Obsesję?
A o ile mi wiadomo, dodatkowy 1000 lat obsesji nie poprawił jego stanu. Powinniśmy byli znaleźć mu jakieś hobby.
Chyba się nie udało, co?
Myślę, że nawet nie widzi już we mnie córki. Jestem tylko narzędziem do osiągnięcia celu.
No to gdzie jest ten prastary zwój?
Musimy znaleźć moją matkę, Walerikę. Ona na pewno będzie wiedzieć, gdzie go szukać, a przy odrobinie szczęścia sama będzie w jego posiadaniu.
Oby tak było. Ale czy wiesz, gdzie ona poszła?
Ostatnim razem, gdy ją widziałam, twierdziła, że uda się w bezpieczne miejsce. Gdzieś, gdzie nie znajdzie jej mój ojciec. Poza tym nie chciała mi nic powiedzieć.
Najgorzej.
Ale jak to powiedziała, miejsce, gdzie by nigdy nie szukał. Brzmiało tajemniczo, lecz przykuwało uwagę.
No skup się. To jest taki, wiesz, no... Jeżeli coś zaszyfrowało, to, że to jest tylko dla twojej wiedzy, a nie kogoś innego.
Może. Nie mogę tylko pojąć, dlaczego powiedziała to akurat w taki sposób.
Miała jakiś cel.
Poza tym nie ma takiego miejsca, którego mój ojciec by nie przeszukał, a miał na to mnóstwo czasu.
No skup się, dziewczyno.
Jakieś pomysły?
Wśród obrońców świtu na pewno nie. W jakiejś krypcie. Wolkichodów według mnie jest.
Zaczekaj. To prawie ma sens. W zamku jest dziedziniec. Pomagałam jej uprawiać tam ogród. Wszystkie składniki naszych eliksirów pochodziły stamtąd. Zwykła mówić, że mój ojciec nie znosił tego miejsca. Było dla niego zbyt spokojne.
Aha, ale czy to nie będzie takie trochę, no, niebezpieczne?
O, absolutnie. Ale moja matka nie jest tchórzem.
To na pewno.
To znaczy, nie sądzę, że tam się na nią natkniemy, ale warto to sprawdzić.
No dobra, skoro tak mówisz, no ale to chyba nie pójdziemy tam od głównego wejścia, co?
To prawda, ale znam sposób, dzięki któremu dostaniemy się na dziedziniec, nie wzbudzając podejrzeń. Na północnym krańcu wyspy jest zapomniana zatoczka, którą poprzedni właściciele wykorzystywali, by przewozić zapasy do zamku. Jest tam stary tunel prowadzący z zamku. Tamtędy wejdziemy.
No dobra, no to idźmy do zamku.
To przy jednej ze ścian zamku. Ruszajmy.
Oczywiście, słuchajcie, nie pójdziemy teraz do tego zamku, ponieważ no sami widzicie, musimy tu już szukać prastarych zwojów. Czyli sprawa jest poważna. A tu jeszcze zobaczę, czy mam jakieś zadania poboczne takie na szybko do zrobienia. Ale właściwie to widzę, że nic takiego nie widzę. Okej, to w tym układzie trzeba będzie się skupić na takich zadaniach, które sprawią, że będziemy mogli w miarę pójść ze wszystkim do przodu. Myślę, że będzie najlepiej, jeżeli wrócimy do wątku głównego. A dopiero po tym wątku głównym już będziemy trochę silniejsi. Skupimy się znów na wampirach. Także jako, że musimy iść do Gullykin, które jest tutaj. Umieśćmy sobie znacznik i przenieśmy się w okolice tej jaskini. Cronvangr. Tutaj jeszcze sobie zaznaczmy odpowiednie zadanie. Ostrzeż w ciemnościach.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Tak samo potrzebuję, żeby się nie odzywała przez sekundę. I słuchajcie, moi drodzy, na ten moment to będzie wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę poświęconą na ten odcinek. I mam nadzieję, że będziecie ze mną również w kolejnym odcinku.
Tak. Potrzebujesz czegoś?
Ja się z wami żegnam i również Serana się z wami żegna.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Jednak ona się pożegna w przeciwieństwie do mnie w stylu. Także Serano. No, ale to jest moment, kiedy lecisz w powietrze. Serana. Na kolejny odcinek muszę się poprawić. Także moi drodzy, trzymajcie się i dzięki za oglądanie. Hej, cześć, pa pa.